Marzy Ci się limitowany mechaniczny zegarek? To może być coś dla Ciebie. Zapraszam na materiał. Count Up cztery. Z pasji do zegarków. Mam przyjemność przedstawić zegarek, który zachwycił mnie kolorem cyferblatu. Jest to Orient Star Mechanical Semi-Skeleton. Klasyczny czasomierz w bardzo niskim nakładzie, bo jego produkcja została ograniczona tylko do sześciuset sztuk na cały świat, z czego dwieście zostało przeznaczonych tylko na rynek japoński. Zegarek według moich odczuć estetycznych został dosyć odważnie zestawiony kolorystycznie. Cyferblat, którego określenie koloru przysporzyłoby większości mężczyzn nie lada problem, w tym mnie. Przyjmijmy, że jest to kolor pomiędzy zielonym a niebieskim, który jest połączony z akcentami różowego złota. O ile wskazówki i niektóre z indeksów w innym kolorze to dosyć charakterystyczna cecha Orient Star w wersjach limitowanych lub specjalnych, to luneta anodowana P V D na kolor różowego złota nie pojawia się zbyt często. Osobiście taki zabieg nie trafia w mój gust, jednak jak wiadomo, o gustach się nie dyskutuje. Bezsprzecznie można jednak się cieszyć wartością dodaną, bo dzięki powłoce luneta jest mniej podatna na zarysowania. Zegarek ma bardzo wyeksponowane i pięknie ozdobione otwarte serce. Duże koło balansu jest osadzone pod wypolerowanym na wysoki połysk mostkiem, a całość została otoczona frezowanym pierścieniem o polerowanym brzegu. Cały open heart jest podkreślony brakiem datownika, a jedyną funkcją dodatkową jest powerreserwe. Miłym akcentem jest chapter ring z nadrukowaną podziałką, co nie jest takie oczywiste w, nawet w droższych modelach Orient Star. Granatowy, dosyć miękki skórzany pasek wyposażony jest w porządną klamrę z logo, co elegancko zamyka ten projekt. Zegarek ma kopertę oczywiście wykonaną ze stali nierdzewnej, a konkretnie trzysta szesnaście L. Sam projekt nie różni się od standardowanego, nielimitowanego modelu. Brak zakręcanej koronki nie przeszkodził w uzyskaniu stu metrów wodoszczelności. Dużym plusem są klasyczne wymiary. Szerokość bez koronki trzydzieści dziewięć i dwa milimetry, grubość to dwanaście i cztery milimetry, lug to lug czterdzieści sześć i dwa milimetry, a szerokość paska dwadzieścia milimetrów. Całość zamyka szafirowe szkło z antyrefleksem oraz mineralne na zakręcanym dekielku. Napędza go japoński mechanizm in-house Orient Caliber F sześć F czterdzieści cztery z pięćdziesięciogodzinną rezerwą chodu, dokręcaniem koronką oraz stop sekundą. Jeśli Ty szukasz zegarka, którego cechą jest wyjątkowość, to warto się zainteresować tą limitką z klasycznej serii Orient Star. Niska limitacja to nie tylko prestiż, ale również niższa utrata wartości w porównaniu do standardowych wariantów tego modelu. Jeśli planujesz zakup tego zegarka, a dodatkowo chciałbyś wesprzeć mój kanał, to zachęcam do skorzystania z linku w opisie bądź przypiętym komentarzu. A teraz dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku.